Halo, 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 słychać mnie? Dobra, test robię. Tylko działa chyba, nie wiem. Jest live? Nie widzę, żeby był live. Chyba nie ma live'a. Jest live w końcu? Czy nie ma? Nie mogę zobaczyć, czy jest live w ogóle. Widzę, że był live. O dobra, poczekajcie, widzowie. Widzę, że był live. Dobra, nie wiem, gdzie jest mój live'ik. Idę sobie na nową kartę. To jest to. Sobie, to jest mój serwer. Robimy go, zamknij. Do tego bardzo się staraliśmy. Się najbardziej zamknij. Do tego bardzo się staraliśmy. O dobra, to jest to, dobra. Dobra, jest. Okej, widać obraz. Się najbardziej zamknij. Dobra, jest opóźnienie. Jak widać. Bardzo się staraliśmy. O dobra, to jest to, dobra. Dobra, jest. Okej, widać obraz. Się najbardziej zamknij. Dobra, jest opóźnienie. Jak widać. Bardzo się staraliśmy. O dobra, to jest to, dobra. Dobra, jest. Okej, widać obraz. Nie, nie, nie.
Się najbardziej zamknij.
Dobra, jest opóźnienie. Jak widać. Bardzo się staraliśmy. O dobra, to jest to. Dobra. Mam problem lekki techniczny. Musicie poczekać chwilę. Muszę sobie przyszykować. To jest.